Ferie zimowe to dla dzieci z gminy Czarne nie tylko czas beztroskiej zabawy i leniuchowania. Dzięki Czarneńskiemu Centrum Kultury mogą także dowiedzieć się wielu ważnych i pożytecznych rzeczy, czego przykładem może być spotkanie maluchów z przedstawicielami policji poświęcone tematyce bezpiecznego wypoczynku zimowego.
Mamy tutaj panią z Komendy Powiatowej Policji w Człuchowie. Ja tutaj przekazuję już pani mikrofon, pani wam powie, jak będą dzisiaj przebiegały nasze zajęcia.
Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Ja się nazywam Iwona Woźniak i przyjechałam tutaj z Człuchowa, aby porozmawiać na temat oczywiście Waszego bezpieczeństwa, które jest dla nas dorosłych bardzo, bardzo ważne. Ale to bezpieczeństwo zależy nie tylko od nas, policjantów czy Waszych rodziców, ale również od Was samych. Przyjechałam dzisiaj z takim tematem, jak widzicie tutaj, bezpieczne ferie zimowe. Chociaż ze smutkiem trzeba stwierdzić, że ferie nam się kończą, ale widzę tutaj po wieku, że nie dla wszystkich, ale myślę, że yy, najbliższy czas też będzie fajny, też ciekawy, bo w szkole też można się fajnie bawić. Ferie się kończą. Yy, być może na ten temat dzisiaj nie na miejscu, ale chcę Wam powiedzieć, że <clears throat> bezpieczeństwo, yy, o którym dzisiaj będziemy mówić, jest nie tylko ważne w ferie zimowe, ale w, w ogóle w okresie zimowym. Ja mam dzisiaj przygotowaną taką prezentację, żebyście też mogli zobaczyć, nie tylko mnie słyszeć, ale również zobaczyć. Jest takie przysłowie, być może starsi znają. Nie rób drugiemu, co tobie niemiłe. Znacie takie przysłowie? Czyli nie robimy komuś tego, co nam jest niemiłe, co uważamy, by, że by nas w jakiś sposób krzywdziło, że nam to nie odpowiada. I jak widzicie na tym rysunku i jest napis: nie nacieraj zimnym śniegiem kolegi. Często dzieje się tak, że bawimy się właśnie yy, biorąc śnieg do rąk i nacierając kolegę bądź koleżankę. Ale niestety nie każdym taka zabawa się podoba i jeżeli ten ktoś sobie tego nie życzy, to nie powinniśmy w taki sposób się bawić czy zachowywać. Ponieważ śnieg jest zimny, jest to na pewno niemiłe też uczucie, jeżeli on gdzieś tam nam spływa po plecach. Mamy kolejną taką sytuację związaną z tym przysłowiem. No wszyscy lubią śnieżki, bo jeżeli tylko dzieci wychodzą ze szkoły, albo idą do szkoły, albo gdziekolwiek się przemieszczają, to zaraz ulepiają kulki ze śniegu i się rzucają.
Niestety ten śnieg na chwilę obecną jest bardzo twardy, ponieważ jest mokry. Jeżeli zrobimy właśnie taką kulkę, ona będzie bardzo twarda, ciężka i rzucimy taką kulką w okolice twarzy drugiej osoby, naprawdę wierzcie mi, że możemy wyrządzić krzywdę. Nigdy nie rzucamy w okolice twarzy drugich, drugie os- drugich osób. Jeżeli już zdarzy się, no to staramy się rzucać gdzieś w dolną część ciała, żeby nie wyrządzić właśnie krzywdy. Ale nie rzucamy też takimi mokrymi śnieżkami. One są naprawdę bardzo niebezpieczne. Jeżeli już chcemy jakąkolwiek zabawę z wykorzystaniem kulek śnieżnych, to naprawdę wierzcie mi, że też jest bardzo wiele sposobów na taką zabawę. Chociażby można sobie zrobić jakiś cel, na przykład na drzewie i rzucać. Czy można wziąć, nie wiem, jakieś, jakieś stare wiaderko, czy jakiś garnuszek stary i rzucać do celu i odsuwać ten garnek coraz dalej, coraz dalej i kto najdalej rzuci. Także nie trzeba rzucać w osobę. Jeżeli już w taki sposób chcemy się bawić, to niech to będzie dwóch na dwóch, trzech na trzech, ale nie czterech na jednego, bo ta jedna osoba nie jest w stanie się obronić, jeżeli cztery osoby czy pięć osób zacznie w nas rzucać kulkami śnieżnymi. No i na pewno to jest bardzo niebezpieczne, a niestety zdarza się nam, że są takie sytuacje, gdzie przede wszystkim chłopacy rzucają kulkami, idąc chodnikiem, przechodząc przez ulicę, rzucają niby w kolegę, ale ta kulka też może właśnie trafić w jadący samochód. Kiedyś była taka sytuacja u nas w Czuchowie, że chłopacy stali sobie właśnie też przy chodniku na takiej górce i rzucali prosto w jadące samochody. Pamiętajcie, że to jest bardzo niebezpieczne z uwagi na poruszające się pojazdy, gdyż kierowca nie jest w stanie też nieraz wykonać odpowiedniej reakcji i może też dojść do wypadku, w którym obrażenia może ponieść kierowca czy inni uczestnicy ruchu, którzy akurat wtedy się poruszają po drodze. Niebezpiecznie też jest, kiedy takie górki są przy ulicy, tak jak widzicie na tym małym obrazku. Dlatego też zawsze miejsca do zjeżdżania na sankach muszą być z daleka od ulicy, żebyśmy tymi sankami właśnie nie znaleźli się na samym środku ulicy, bo nie zawsze jesteśmy w stanie szybko wyhamować. Nawet jak idziemy na narty, czy właśnie jeżeli idziemy gdzieś na takie zorganizowane sanki, to musimy przestrzegać pewnych zasad, ponieważ w tym miejscu bywa bardzo dużo osób i trzeba zadbać o bezpieczeństwo i swoje, i innych poruszających się na sankach. I jak widzicie, niektóre dzieci podchodzą pod górkę, inne zjeżdżają, gdzie może dojść do kolizji. Nie wolno też stać na drodze osób, które zjeżdżają, ponieważ to jest miejsce przygotowane specjalnie do zjeżdżania. Zawsze trzeba iść bokiem, żeby nie przeszkadzać innym. Nie wolno zjeżdżać na brzuchu, bo też można niestety noskiem zahaczyć.
Nie wolno zjeżdżać na kolanach, bo to też jest niebezpieczne, czy na butach. A wiecie, co to jest kulik? A co to jest kulik? Przyczepiamy do traktora sankami i jedziemy. A jak myślicie, bezpieczny jest taki kulik? A słyszeliście o wypadkach, które miały miejsce ostatnio w Polsce? Tata zabił swojego syna, brat zabił siostrę. Właśnie dlatego, że mieli przyczepione sanki do samochodu i niestety doszło do takich tragedii. To nie jest bezpieczne. Najbezpieczniejszy kulik to jest taki, kiedy mamy konie, duże sanie, z tyłu przyczepione też małe sanki. Jesteśmy w lesie, gdzie nikt nam nie przeszkadza, nic nam nie przeszkadza, nie jeżdżą samochody. Nigdy nie wolno zgadzać się na taki kulik, gdzieś tutaj w rejonie miasta, na osiedlu, przyczepione sanki do samochodu, bo to jest niestety bardzo niebezpieczne i można wyrządzić krzywdę swoim bliskim. No i jeżeli chodzi o jeziora, stawy. Nie wiem, macie tutaj sztuczne lodowisko? Czy nie? Nie. A chodzicie gdzieś nad jezioro, staw, żeby się poślizgać? Nie wiem, czy tu jest gdzieś. Pamiętajcie, że zawsze najbezpieczniejsze jest sztuczne lodowisko. To jest miejsce, gdzie bezpiecznie możemy pojeździć na łyżwach. Możecie poprosić rodziców, w Czuchowie jest takie lodowisko, można wypożyczyć łyżwy. Naprawdę jest świetna zabawa, bo też byłam sama ze swoim dzieckiem. Ale pamiętajcie, że nigdy nie wolno wam samemu chodzić na staw czy nad jezioro, ponieważ nie jesteście sprawdzić wy jako dzieci, czy na tyle jest zamarznięte, że bezpiecznie wejdziecie i możecie czy to pojeździć na łyżwach, czy nawet poślizgać się na nogach, na butach. Yy, zdarzają się co roku utonięcia dzieci. Ta woda jest bardzo zimna i jeżeli ktoś z was wpadnie, to być może nikt wam nie pomoże. Jeżeli będziecie też nawzajem wy sami jako dzieci, to być może będzie nawet późno, aby wezwać pomoc osoby dorosłej. Ta woda bardzo szybko wychładza organizm i dlatego pamiętajcie, nigdy nie chodźcie sami nad zamarznięte akweny wodne. Również poruszanie się po naszych chodnikach, które znajdują się przy drodze. No nie zawsze są szybko odśnieżone, nie zawsze są posypane piachem, a przecież po chodniku nie tylko my chodzimy, ale również inne osoby poruszają się. Są to dzieci, starsze osoby, panie z wózkami, które pchają też. Dlatego pamiętajcie, żeby też uważać na chodnikach, żeby się nie ślizgać, żeby kogoś nie wypchnąć na ulicę. A wiecie, jaki jest... A ten dziewięć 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 numer jest do jakiej służby?
Karetka. Tak, to jest numer do pogotowia. A na policję jest? A straż pożarna? To są numery alarmowe, darmowe, pod które dzwonimy tylko wtedy, kiedy potrzebujemy pomocy. Nie wolno nam dzwonić i robić sobie żartów. Nie wolno nam blokować tej linii. Pamiętajcie, że dzwonimy tylko w momencie, kiedy potrzebujemy pomocy. Poza tym pamiętajcie, że jak wychodzicie gdzieś do kolegi, do koleżanki, żeby wracać o ustalonej porze, żeby rodzice się nie martwili. Pamiętajcie też, żeby nie wpuszczać do domu osób nieznajomych, obcych, żeby nie rozmawiać z takimi osobami, nie podawać swoich danych osobowych, adresowych, ponieważ to jest też bardzo niebezpieczne. A my dorośli też pamiętajmy, że nie każdy dorosły, który do nas przychodzi, no ma dobre zamiary, ponieważ jest bardzo dużo oszustów, którzy tylko próbują wykorzystać naszą lekkomyślność, naciągnąć nas na jakieś pieniążki, na wpłacanie, nie wiem, na chorych, na wpłacanie na jakieś fundacje, a później się okazuje, po jakimś czasie pozbywamy się naszych oszczędności, a okazuje się, że był to zwykły oszust. Pamiętajmy też, że po naszych osiedlach, po naszych miastach, miejscowościach biega wiele zwierząt takich bezdomnych, które nie mają właścicieli. Nie wiemy, czy one są zdrowe, czy nie są chore, dlatego też nie powinniśmy ich dotykać. I oczywiście bardzo ważne jest, aby poprawić naszą widoczność, co powinniśmy nosić? Odblaski, elementy odblaskowe, które poprawiają naszą widoczność. Jesteśmy bardziej widoczni na drodze dla innych osób, które poruszają się po drodze. No i musimy pamiętać o kim? O zwierzętach, ponieważ one też mają problemy ze znalezieniem pożywienia, szczególnie jak jest dużo śniegu i musimy o nie zadbać. I o ptaszki.
Kiedy dzieci dowiedziały się sporo na temat bezpiecznego spędzania czasu wolnego podczas zimy, przyszedł czas na projekcję filmu zatytułowanego Bezpiecznie z prądem, o którym opowiedziała pani Iwona Woźniak.
Technika bardzo poszła do przodu i tak naprawdę wszystko mamy na prąd, elektryczne i urządzenia różnego rodzaju, czy to w domu, czy nawet zobaczcie tutaj, laptop, rzutnik potrzebuje prądu, żebyśmy mogli obejrzeć. Być może niektórzy z Was oglądali ten film, jest bardzo ciekawy. Jest taki bohater elektronek, który pokazuje Wam, jak bezpiecznie korzystać właśnie z prądu.
Projekcja filmowa była bez wątpienia ciekawym i barwnym sposobem przekazania ważnych informacji dzieciom.
Nazywam się Elektronek. Pokonałaś komputer. Gratuluję! W nagrodę będę twoim przewodnikiem i chętnie oprowadzę cię po świecie elektryczności. Czy jesteś gotowa do tej przygody?
Tak.
Spójrz, w twoim domu wszystkie urządzenia działają dzięki energii elektrycznej. Teraz pokażę ci niektóre z nich.
Dzięki energii elektrycznej wiele prac możemy wykonać szybciej i łatwiej. Wykorzystywanie jej nie powoduje powstawania spalin i odpadów.
Zaprezentowany film dostarczył dzieciom wielu cennych informacji. Miejmy nadzieję, że wymiernie zwiększy się dzięki temu ich bezpieczeństwo podczas kontaktu z urządzeniami elektrycznymi.